Dzisiaj zapraszamy Państwa do wsi Strzepcz, która leży w województwie pomorskim w powiecie wejherowskim, a przepis na przepyszną drożdżówkę zaprezentują nam panie z koła gospodyń wiejskich Słoneczniki.
Dobrze, dzisiaj zaczynamy od drożdżówki. Musimy zrobić zacier drożdżowy. Wpierw zagrzewamy mleko, aby rozrobić drożdże. Wlejemy mleko, podgrzewamy. Dobrze. Mleko już będzie zagrzane. Nawet trochę za bardzo nam się zagrzało. Drożdżowy rozrabiamy. Dosypujemy do tego mąki. Musimy dobrze roztrzepać. Teraz drożdże wkładamy. Dajemy 5 gram drożdży. To jest z pół kostki, którą mamy. Teraz po prostu zostawiamy to do wyrośnięcia, a w międzyczasie będziemy ubijać jajka. Ja daję na ogół na taką ilość 3 jajka. Przygotowałam sobie już cukier z cukrem waniliowym. Dosypujemy. Teraz będziemy trzepać. Jajka są już ubite, do których możemy teraz zacząć zacier już jako do ciasta. Dosypujemy mąki. Przykładam jajko do miski. Teraz możemy sobie przystawić to mleko razem z tłuszczem, co będziemy stopniowo dodawać do drożdżówki. Wlewam. Trochę soli, tak zwaną szczyptę soli, żeby to miało jakiś lepszy smak. Teraz mieszamy. Będziemy zagniatać. Przygotowałam tu kostkę tłuszczu, ale podejrzewam, że to będzie za dużo. Może odkroimy. Damy pół kostki, wrzucimy do tej samej miski. Dodajemy do tego troszkę mąki, co stopniowo dosypujemy, żeby nam się fajne zrobiły grudki. Dosypujemy cukier, też tak na oko z pół szklanki i zagniatamy. Wszystko wykorzystujemy, co pozostałości zostało po drożdżówce w misce. Teraz z tego zrobimy sobie kruszonkę.
Tak przyrządzoną drożdżówkę wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Tak, ładnie się zarumieniła. Mamy, wyłączamy piecyk, przykładamy, zaraz zsuwamy ją na deski, żeby się nie dogrzewała dalej w blasze. Teraz już w międzyczasie zrobiłam polewę na drożdżówkę, którą zademonstrujemy i tak wygląda wymęczona drożdżówka. Smacznego!